On ma 100 HP. Boom! Ciebie też nie ma. O nie, ona żyje. Dorwę ją! Dorwę ją! Haha, boy, double kill! No ja lecę, lecę, lecę. Tutaj combo wpada, pa. Boom! <laughs> Nawet niepotrzebny ult. Boy, nawet niepotrzebny ult. No coś pięknego. Jeju, jaka Eudora jest potężna i jaka prosta w ogóle. Hej, hej, z tej strony Soulson i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj zagramy postacią, jaką jest nasza królowa błyskawic Eudora. Na ekranie wyświetla się build i emblematy, z którymi gramy, a teraz przejdźmy do dalszej części odcinka. No dobra, to jesteśmy na ekranie wczytywania postaci Eudora, Fanny, Brody, Minisithar i Hayabusa w naszej drużynie, Zuxin, Luoi, Yuzong, Nathan i Suyu w drużynie przeciwnej. <laughs> No dobra, jesteśmy na fontannie, kupujemy buciki, dodajemy umiejętność numer 1 i lecimy na środkową aleję. Dzisiaj gramy Eudorą, ponieważ Peter Pan 2, Piotr Peter 2, w sensie nie Peter Pan 2, Piotr Peter 2 zostawił swój pierwszy komentarz na kanale i postanowiłem, że hej, zrobimy fajną, fajną rzecz i nowej osobie, która napisała komentarz, sprawimy radość, więc tak, dzisiaj gramy sobie Eudorką, cały odcineczek. No i na wstępie, zanim tutaj przejdziemy do walki, już nas tutaj Zuxin obija, ale zanim przejdziemy do prawdziwej walki, chciałbym podziękować osobom wspierającym kanał, które teraz wyświetlają się na ekranie, za wspieranie kanału serducho dla Was. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do tego grona, zachęcam do kliknięcia przycisku wesprzyj, a jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał bez wydawania pieniążków, no to można to zrobić, zostawiając... Zabijamy ją! Nie! Nie! Sfleszowała! Dobra, cofamy bez tu Louis jeszcze. A jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał bez wydawania pieniążków, można to zrobić, zostawiając łapę w górę. Dobimy tutaj jedną łapę w górę, wierząc, że wspólnie damy radę tą jedną łapę w górę dobić i będzie naprawdę bardzo elegancko. Albo możecie też wspierać kanał, zostawiając komentarz, tak jak zrobił to... O, no, no, nope, nope, nope. Tak jak zrobił to Piotr Peter 2. Wycofajmy się zregenerować HP. Mam nadzieję, że nasza drużyna tutaj sobie poradzi świetnie, bo mamy double jungle? Nie, poczekajcie. Mamy fany na Romie? <laughs> Boy, mamy fany na Romie. No to będzie interesująco. Dobrze, potrzebujemy ulta. Potrzebujemy ulta, bo Eudora jest taką, słuchajcie, no troszeczkę, not gonna lie. Czy Fanny właśnie padła? Lol, nie wiem jak. Eudora jest trochę taką postacią na one shot combo, więc no będzie definitywnie ciekawie, jak tutaj będziemy mieli ulta i pierwsze przedmioty, bo na razie nie mamy tego burstu, aby zabić przeciwnika, jak go złapiemy w stuna, natomiast będziemy w stanie to robić w ogóle jako mag. Powinniśmy częściej schodzić ze środkowej alei. On ma 100 HP. Boom! Ciebie też nie ma. O nie, ona żyje. Dorwę ją! Dorwę ją! Haha, boy, double kill! O nie! O nie, to... Pomocy! Drużyno! Brody, move your lazy ass and help me! Nie, no Brody! Dobrze, słuchajcie, mamy 2 kile. I to pierwszy kill w naszej drużynie. Nasz mini Sithar jest <laughs> 0-3, boy. Słuchajcie, lećmy na górę wspomóc Yuzonga, bo widzę, że w sensie zabić Yuzonga, bo widzę, że nasza dwójka sojuszników <laughs> sobie niestety nie radzi. Jest tutaj łopa, pa, pa, Gangnam Style, nie ma nas tam. Louis się tam nie spodziewałem. Nie mamy tych obrażeń jeszcze, więc postarajmy się tutaj farmić.
Zbudować ten pierwszy przedmiot, może dwa, o nie, to Yuzong.
What's up?
Boom! Nie macie! Ej, no jesteśmy zajebistą Eudorą. Mamy 3-1 statystyki, zabiliśmy Yuzonga, który swoją drogą jest 1 000 000 do zera. Zbierzmy tutaj tą farmę, wycofamy się zregenerować HP. O ile będzie taka... What? Nie, nope, nope. Flash, szybki i ucieczka. Dobrze, wycofujemy się. To jest Suyu swoją drogą. Nie wiem, czemu myślałem, że to jest Yin Sun Shin. Że przeciwnicy nie mają Yin Sun Shin, Sun Shin, Sun Shuna. Dobrze, przeciwnicy nie mają Yin Sun Shina, więc nie ma co się martwić. Bo martwiłem się, że Yin Sun Shin jest Suyu, ale to tak naprawdę Suyu jest Yin Sun Shinem. W sensie nie mają Yin Sun Shina w ogóle, mają tylko Suyu. Boom! Killing spree jesteśmy. Elegancko. Funy jakieś asystę złapała. Niestety też umarła. No jest takie trochę, słuchajcie, mamy 5 killi w naszej drużynie. Nie, cała nasza drużyna ma 6 killi, więc to jest to zabawne, interesujące. Yuzong pewnie w krzakach się czeka na górze. Jest tam? <laughs> Patrzcie, odkryłem go. <laughs> No oczywiście, że w krzakach czekał. Panato, poczekaj. Wait for it, wait for it, wait for it. Wait for it. Chocia! Chła, chła, chła! Ej, ona żyje. Załatwimy ją. Zabijemy ją. Nice. No, ale umarliśmy też. <laughs> Ej, plan był dobry. Plan był... I nasz dół sobie radzi. Ej, to nie jest przegrana gra. Nasz dół został spuszowany przez Brodiego. Dawać w niego. Nie macie. Boom! You have slain an enemy. Kolejnego przeciwnika. Elegancko. 7, 2, 1. Never give up. Nie poddajemy się. Ej, co ja robię tą Eudorą? Co ja robię tą Eudorą? <laughs> 8, 2, 1. Ej, no to jest, słuchajcie, elegancko. Jesteśmy najlepszą Eudorą w grze. Bo jedyną, ale też najlepszą. No i zapomniałem dodać, a myślę, że to jest ważna informacja, że jest to mecz klasyczny. Nie jest to mecz rankingowy. Tak, żeby nie było, nie? Ale dostała w łeb. Kolejne kile. Ej, no tłuczemy tą Eudorą obrażenia potężne. Zabijamy go, dawać go, nie ma go. <laughs> You have slain an enemy. Nawet nie my, mini Sidhar, ale jest, są kolejne kile, słuchajcie, ej, ale no jest naprawdę, naprawdę potężnie. Eudora potężna postać, a też jedna z podstawowych, która jest od początku prawie powstania Mobile Legends, więc bardzo silny, silny mag. Boom! Godlike! <laughs> No to jest świetne, słuchajcie. To jest piękne. It's beautiful! No i lećmy na środek. Nie, no nie, no Suyu naprawdę go bierze. No to ultujemy po prostu i zabijamy. Ej, dobra. Jestem Eudorą, która soluje Lorda. Masz to w Polsce? No w sumie tak, bo jestem Polakiem. Pana to. Boom! Eudora, która wysolowała Lorda. Tego jeszcze nie grali. No ja lecę, lecę, lecę. Tutaj combo wpada, pa. Boom! <laughs> Nawet niepotrzebny ult. Boy, nawet niepotrzebny ult. No coś pięknego. Jeju, jaka Eudora jest potężna i jaka prosta w ogóle.
Nie macie. Nie macie. <laughs> Boing. <laughs> Dobra, puszujemy, wygrywamy. O nie, są tu miniony. Dobrze, otwórzmy im środek. I wygrywamy pierwszą grę. Jaka dobra gra! Jaka dobra gra! Dobrze, słuchajcie, przejdźmy do drugiej gry. Let's go, baby! No dobra, to jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Eudora, Helcurt, Moskov, Minsitthar i Franco w naszej drużynie. Suyu, Guinevere, Cyklop, Xavier i Mia w drużynie przeciwnej. No i zobaczymy, czy poprzednia gra to był tylko fart, czy Eudora naprawdę jest taka OP. Boom! You have slain an enemy! Teraz w długą! <laughs> Jej! Ej, zajebiście, zajebista akcja. Zajebista akcja, tego nikt się nie spodziewał. Dobra, patera, pa, boom, boom, jest combo, gdyby był ult. O nie, trochę rozbiłem obrażenia na Cyklopa, trochę na Suyu, no przez co Cyklop uciekł na 150 HP niestety. Tu jest, w krzakach. Boom, nie macie, elegancko, ale idzie Xavier. Xavier do nas nie zejdzie raczej. Mamy Helcarta, a Suyu nie żyje. Jeżeli zejdzie Xavier, to dostanie w łeb od nas. O, przyciągnął go, ale dobrze. Nie macie. <laughs> Ale bitch slap poleciał z tego bazowego ataku naszego. No, to była dobra akcja. To nie był fart, że tą Eudorą zagraliśmy tak dobrze. To po prostu Eudora jest potężną postacią. Dobrze, lećmy pomóc naszej drużynie. Pierwsza umiejętność. Killing spree. Dobrze, to wszystko, co możemy zrobić. Zróbmy taktykę Eudory, czyli krzaczki. Boom! You have slain an enemy! No i to jest właśnie Eudora, słuchajcie. Pilnujmy tutaj krzaczki, w razie gdyby przeciwnicy chcieli schodzić, no i Mia. No i ta Mia jest na górze niestety, no ale przydałoby się, not gonna lie, przydałoby się spuszować tą środkową aleję, ponieważ otwarcie środkowej alei jest mega istotne. Pchnijmy ten środek. Wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł, dobry moment przede wszystkim teraz, na pchnięcie środkowej wieży. Ale pięknie. <laughs> Bitch slap. <laughs> Patrz na to. Patrz, patrz, patrz. 3, 2, 1, 0,5, 0,3 czwarte, 0,1 25, 0,1 setna, 0,1 tysięczna, 0! Boom! No piękna akcja. <laughs> Totalnie nie wyszło tak, jak chciałem. Ale uratowana drużyna, ej, nice. Nie no, Eudora jest OP. O, noga mi zdrętwiała. Let's go, baby, let's go. Ej, załatwimy ją? <laughs> Może to nie była Mia, ale Xavier nam się tutaj pod rękę wpadł, można tak powiedzieć. Minus jest taki, że Ginevra puszuje na górze. Leci, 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 mamy ją. <laughs> Potężne obrażenia. Drużyna już tutaj wygrywa, zobaczcie. Push first! Jej! Dwie gry wygrane. Przejdźmy do kolejnej duszyczki. Let's go, baby! Eudora, Kerry, Link, Minotaur i Hilda w naszej drużynie. Lunox, Helcurt, Ulanus, Badang i Moskov w drużynie przeciwnej. Kupujemy ponownie buty, ponownie dodajemy pierwszą umiejętność, lecimy na środek. Tym razem gramy przeciwko Lunox, więc będzie interesująco.
No bo Lunox może się chować w tą swoją kulkę mocy. Wow, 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 to było dobre, to było dobre, Lunox, not gonna lie. Dobra, ej, na dole są kille. Zabić go! Kill him! Kill him! O nie! O, nie ma nas. Dostał stuna. Padnie, padnie. <laughs> Boy! Ale ograny! Ale ograny. Dobra, spadamy, zanim coś się nie wydarzy złego. Wracamy na środek, to odbijamy. No Eudora jest overpower. Spuszujmy środek, spuszujmy środek, otwórzmy ten środek. Boom, nie macie, Ulanusie. Jeden. Elegancko. 4, 2, 4 statystyki. Środek jest otwierany. <laughs> Ale potężne obrażenia. Nie macie. Szczura też nie ma. Nice. Kolejnych przeciwników też nie ma. Nice. Ej, wszystkich zabijamy. <laughs> Ulanus się nie spodziewał takich obrażeń. Dobra, ultujmy, może się uda przeżyć. <laughs> Godlike. Dobra, stun, łeb w łeb. Ale obrywają, no nie no, to jest potężne, słuchajcie. Obrażenia od Carry i Eudory to jest coś niepojętego. Boom! Bitch slap z pierwszej umiejętności, nie no. Kończymy, kończymy, słuchajcie. <laughs> Monster kill. No, potężne obrażenie, ta Carry jeszcze robi też robotę. Słuchajcie, 9 minut meczu i kończymy. Let's go. Puszujemy, wygrywamy. <laughs> Nice, słuchajcie. Lecimy z kolejną gierką. 3 mecze wygrane, ty, no jak w tym meczu, jak w tym odcinku wygramy wszystkie gry, to będzie niepojęte, to będzie znak, że Eudora jest overpower. Więc udajemy się na Leilę. Leilę jesteśmy w stanie załatwić. Tylko gdzie ona jest? Tu jest, pa. Hop, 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 hop. No i to już jest moment, w którym Eudorka zaczyna działać. Jeszcze nie ma takich obrażeń, żeby zabić na przykład Lukasa prawdopodobnie, albo Fany na combo, ale już taka Leila na combo spłynie, więc jest przyjemnie. Potężne obrażenia. Hop, hop, hop. No i kończymy, no co, no nie ma co czekać, nie ma co czekać, kończymy. Kończymy gierkę, let's go. <laughs> Nice, ej. Kolejna gra wygrana. Co robi ta szalona Eudora? Wszystkie gry wygrane, nice. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki pięknie za poświęcony czas i zapraszam do kolejnego filmu. Teraz na ekranie wyświetlają się jeszcze osoby wspierające. No i nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, napisać w komentarzu, co myślicie o Eudorze i odcinku. A ja was zapraszam do kolejnych filmów. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. We will be in touch.